Cześć, siemanko, z tej strony Storm Chasing Poland. Jesteśmy zaledwie dzień od wystąpienia ostatnich zjawisk na terenie Lubelszczyzny. W ciągu dzisiejszego dnia ponownie znajdziemy się pod wpływem niżu, który się znajdzie tutaj na południu naszego kraju. Za jego sprawą w dalszym ciągu z południowego wschodu Europy będzie zaciągana do naszego kraju ciepła oraz wilgotna masa powietrza pochodzenia czarnomorskiego. Dzisiaj ta masa powietrza będzie cechować się znacznie wyższą niestabilnością niż to miało miejsce w ciągu wczorajszego dnia. Widzimy tutaj podwyższone wskaźniki warunków termodynamicznych, jednakże mamy tutaj dużo gorsze warunki kinematyczne, które przyczynią się do dużo wolniejszego przemieszczania się tych zjawisk, także na ogół będziemy mieli do czynienia prawdopodobnie z takimi burzami pulsacyjnymi, które może nie będą cechować się zbyt długą trwałością, a mogą przynosić krótkotrwałe i gwałtowne zjawiska burzowe w postaci silniejszych porywów wiatru, bardzo silnych opadów deszczu oraz opadów małego gradu. Także dzisiejszy dzień niewątpliwie zapowiada się ciekawiej niż to miało miejsce wczoraj. Na pewno będziemy mieli do czynienia z znacznie większą ilością burz, prawdopodobnie, które będą takie rozproszone. Także zapowiada się ciekawy dzień i niebawem wyruszamy w teren. Wyruszamy już w teren. Obecnie przed sobą mamy naprawdę malowniczą komórkę burzową, która powstała w rejonach Parczewa i zmierza obecnie w kierunku Kocka. My mamy obecnie do niej jakieś trzydzieści kilometrów, także miejmy nadzieję, że uda nam się dojechać do Kocka na czas przed jej nadejściem. Ona może generować opady drobnego gradu oraz, jak widzimy, jest to taka bardziej izolowana struktura, także być może coś ciekawszego z niej jeszcze urośnie. Także obecnie lecimy do Kocka i miejmy nadzieję, że uda nam się coś ciekawego złapać. Lecimy! Dojechaliśmy już na miejsce, jesteśmy między Kockiem a Radzyniem Podlaskim. Mamy tutaj widok na tą piękną komórkę burzową z bardzo ładnym kowadłem, z której już teraz są widoczne wyładowania doziemne. Zastanawiam się jeszcze, czy pojechać bardziej na północ, bo ona być może mnie delikatnie ominie od północy. Jednak widzimy, że z tej strony budują się kolejne kolumny, także być może jeszcze się rozbuduje od południa. Ale chyba tutaj sobie jednak poczekamy, bo mamy naprawdę bardzo dobry widok na tą burzę. No i zobaczymy, co ona przyniesie.
Także my obecnie zmierzamy dziesięć kilometrów na południe w rejony Kocka ponownie, gdzie zmierza ta ciekawsza komórka burzowa, która ma całkiem niezłą trwałość. Ona w ogóle nie słabnie tutaj. Widzimy tutaj obok tej wygasającej komórki burzowej tworzą się nowe kolumny kumulusów. Widzimy, mamy tutaj nad tak zwane pileusy, co świadczy o silnym prądzie wznoszącym z tej kolumny. Jednakże największą uwagę obecnie skupiamy na tej komórce burzowej, która zmierza w kierunku Kocka. No i lecimy na południe i zobaczymy, co ona przyniesie. Jesteśmy ponownie w rejonach Kocka, gdzie mamy widok na tą komórkę burzową, która ewidentnie ucieka nam bardziej na południe, także być może to jest nawet lewoskrętna superkomórka burzowa. Tam znajdowałby się potencjalny mezocyklon i on cały czas tam ucieka na południe, także jestem ciekaw, czym naprawdę jest ta burza. Ona bardzo wolno idzie na zachód, ale właśnie z takim delikatnym skrętem na południe w porównaniu do innych burz, które zmierzają na północny zachód, także <clears throat> ta burza wydaje się naprawdę ciekawa, także na nią jeszcze chwilę tutaj poczekamy. Zaraz postanowimy decyzję, czy lecimy gdzieś dalej, czy czekamy tutaj. Dojechaliśmy już na miejsce, jesteśmy w rejonach Firleja, mamy widok na tą komórkę burzową, która na radarze wygląda jak super komórka. Z tego miejsca tak nie wygląda, w ogóle nie widać mezocyklonu z tego miejsca. Mamy za to całkiem ciekawy rdzeń opadowy, który będzie powoli się do mnie zbliżać. Także poczekamy sobie tutaj i zobaczymy, co dalej się wydarzy. Przed chwilą mogliśmy widzieć zanikający mezocyklon superkomórki burzowej. Tymczasem po raz kolejny od południowego wschodu zbliża się do nas kolejna komórka burzowa, która generuje obecnie pojedyncze wyładowania. Ona będzie się ładnie tutaj kłębić w naszym kierunku oraz zmierzać centralnie na nas. Jednakże jest jeszcze jedna strefa burzowa, która znajduje się na południe od Lublina, która zmierza na północny wschód, także obecnie zastanawiam się, czy uderzyć bardziej w tą strefę liniową, jednakże ta komórka burzowa jest znacznie bliżej. Także w każdym momencie jeszcze myślę, możemy odbić na południe, na tą strefę liniową, która jest znacznie aktywniejsza elektrycznie. Jednak na pewno z tej komórki burzowej, którą obecnie widzimy, uda się nagrać ładnego timelapsa. Także pewnie jeszcze tutaj chwilę posiedzimy i zobaczymy, czy coś z tego urośnie lepszego.
Komórka burzowa, która do mnie się zbliżała od południowego wschodu, całkiem ładnie się rozrosła i bardzo ładnie się prezentuje. Jednakże widzę odległe wyładowania doziemne padające z tej formacji, która zmierza z kierunku Lublina. Ona będzie ode mnie uciekać, także bardzo mocno się teraz zastanawiam, czy jest sens odbijać w kierunku Garbowa, tam bardziej za Kamionkę na wschód. Czy może jeszcze poobserwować tą formację, która jest bardzo fotogeniczna. W sumie komórkę, nie formację. Ona tutaj się cały czas będzie rozrastać, także może jeszcze zacznie z niej bardziej strzelać. Miałbym na, nie, na nią tutaj bardzo fajny widok. Jednakże ta formacja liniowa, która właśnie przemieszcza się w rejonach Lublina, za sprawą bardzo dużej ilości wyładowań doziemnych, obecnie pozostawia mnie w wielkim znaku zapytania, co teraz zrobić. Także za moment będę musiał podjąć decyzję, co dalej. No i zobaczymy. Dodatni. No powiem wam, że z tej komórki burzowej naprawdę się rozstrzelało, cały czas padają wyładowania doziemne. Widzimy tutaj, że dochodzi tam do zjawiska microburst. Widzimy wyraźną stopę opadową, która się ładnie tutaj rozchodzi przy ziemi. W lewym kierunku występują tam na pewno bardzo silniejsze porywy wiatru połączone z, silnym, z silnymi opadami deszczu oraz być może nawet gradu. Wow! Ależ doziemne poszły. Także jednak pozostanie tutaj okazało się dobrą decyzją. Naprawdę ta komórka burzowa nie jest niczego sobie. Ona mi, lekko mnie minie od północy. Jednakże naprawdę mamy świetny widok na wszystkie wyładowania, które padają z tej struktury. Widzimy, jak tam dochodzi do kondensacji. Dzieje się tak w momencie, kiedy silny prąd wstępujący wymusza wznoszenie się powietrza wokół rozchodzenia się zjawiska typu downburst oraz microburst. Jest to bardzo ciekawe. No i obserwujemy dalej, ale naprawdę jest to śliczna, izolowana struktura burzowa, z której padają coraz liczniejsze wyładowania. No, ta komórka burzowa obecnie przemieszcza się dalej na północ, ona już chyba trochę słabnie. Widzimy, w dalszym ciągu występują tam bardzo silne opady deszczu. Być może właśnie występuje tam zjawisko downburstu. Widzimy wyraźnie wygięte smugi opadowe. Obecnie przemieścimy się bardziej w kierunku Lubartowa, gdzie przemieszcza się kolejna już komórka burzowa, która jest równie aktywna elektrycznie. Także myślę, że teraz przemieścimy się właśnie bardziej w kierunku Lubartowa. Być może później jeszcze uderzymy w tą burzę, która znajduje się obecnie w Lublinie. Ona jest również aktywna elektrycznie, także naprawdę mamy dzisiaj w czym wybierać. Dosłownie wszędzie mamy burzę.
Na co oczywiście nie możemy narzekać. Także myślę, że już tą komórkę... O, ależ przepiękny doziemny! Także myślę, że już tą komórkę sobie odpuścimy i przemieścimy się właśnie w kierunku Lubartowa. On naprawdę ładnie daje z tej w rejonach Firleja. Mógł to być dodatni. Ładnie zagrzmiało. Także obecnie zmierzamy w kierunku Lubartowa, gdzie już widzimy na horyzoncie burzę, która się tam znajduje i generuje też całkiem sporą ilość wyładowań. My chyba pojedziemy w rejony Skrobowa, gdzieś się rozstawimy niedaleko domu po prostu, bo ta burza i tak zmierza w tym kierunku. Co ciekawe, widzę na jej czele takiego jakby szelfa, także całkiem ciekawie wygląda struktura z tej burzy. Także my obecnie zmierzamy w kierunku Lubartowa i widzimy się na miejscówce. Ale strukturka nadciąga. Ła! Ale doziemny! Ona idzie prosto na Skrobów. Także będziemy mieli idealną miejscówkę. Ja pierdzielę, ale strukturka nadchodzi. Z szelfem na czele, o dziwo. Także znajdujemy się obecnie w Skrobowie. Mamy tutaj przepiękny widok na nadciągającą formację burzową, która ma naprawdę bardzo ciekawą strukturę. Tutaj już padają wyładowania doziemne, jak i tutaj bardziej na południu. Ale naprawdę niesamowicie wygląda ta struktura, powiem wam. I zobaczymy, co ona przyniesie, ale całkiem sporą ilość wyładowania ona generuje. Naprawdę niesamowicie wygląda ta struktura. Niczym jakaś super komórka. Ale ponownie widzimy, że ma naprawdę potężny rdzeń opadowy. Także wydaje mi się, że nad sobie w to wjadę. Ale zaczyna kapać niestety. Ta strefa się nieźle tutaj rozciąga. Wow! Ho, ho, ho! Niesamowite. Niesamowicie wygląda ta burza. Czy to jest super komórka? Wow! Cały czas doziemne strzelają. Wreszcie może uda nam się <laughs> najechać na rdzeń opadowy. Burze dzisiaj wszystkie nas omijały. Ja się rozciąga tam bardziej do prawej strony, także wydaje mi się, że on na nas najdzie.
Teraz może strzelać bliskimi wyładowaniami tutaj. <laughs> Kamera cały czas nagrywa z telefonu. Dobrze, że jest wodoodporny. To jest akurat plus na łowach taki. Czyli tam się kończy rdzeń opadowy po prawej stronie, także główna jego siła idzie prosto na nas. Także mamy idealną miejscówkę do obserwacji tej burzy tak naprawdę. Naprawdę niezła burza. Tutaj kurde ściana deszczu jest przed nami, zaraz chyba chowam telefon. Dobra, udało nam się <laughs> schować telefon jakimś cudem. Teraz zaczyna coraz bardziej zacinać. Główny rdzeń się na nas nasuwa. Zobaczymy, co przyniesie. Ale idzie ściana deszczu. Wow! Zobaczcie, jakie porywy. Mamy taki downburst mały. Naprawdę nieźle wieje. Wow! Ale czuć tę siłę wiatru. Wow. Wow. Aż buja samochodem normalnie. O kurde. Jesteśmy w samym środku tej silnej komórki burzowej, której towarzyszą naprawdę silne porywy wiatru. Patrzcie, co się dzieje. Ale zacina. Zamiata dosłownie. Wow! Ależ porywy! Jaka nawałnica! Bardzo silne porywy wiatru. Wow!
Ale silna burza. Cały czas strzela zresztą. Takiej burzy jeszcze nie widziałem w tym roku. Druga najsilniejsza burza w tym roku zdecydowanie. Zamiata niesamowicie. Cały czas buja samochodem. Wow! Główny rdzeń burzy na nas nasuwa się właśnie. Z opadami gradu małego. Z tamtej strony wali. Wow. Powiem wam, że przyjechanie w to miejsce, odpuszczenie tamtej komórki burzowej było jedną z lepszych decyzji w moim, w mojej burzowej karierze. Trzeba wiedzieć, kiedy odpuścić burzę, kiedy, żeby złapać następną, być może jeszcze ciekawszą. Jak widzicie, ryzyko się opłaciło. Mamy naprawdę przepiękną nawałnicę obecnie nad Skrobowem. Kompletnie się nie spodziewałem, że ta burza będzie tak silna. Myślałem, że będzie wyglądać dosłownie tak samo jak ta poprzednia, którą obserwowaliśmy z rejonu Firleja. Jak się okazało, ta burza okazała się jeszcze silniejsza. Teraz możemy obserwować naprawdę niesamowity spektakl.
Burza już powoli się oddala na zachód. W dalszym ciągu możemy obserwować jeszcze wyładowania padające na tyle tej struktury burzowej, która okazała się naprawdę gwałtowna. Towarzyszyły jej silne porywy wiatru połączone z bardzo silnymi opadami deszczu oraz drobnym gradem. Ale naprawdę cechowała się naprawdę wysoką aktywnością elektryczną, co ustanawia ją tak naprawdę drugą najsilniejszą burzą w tym roku. Zaraz za tą gwałtowną superkomórką, którą przechwyciliśmy w rejonach Lublina. Naprawdę niespodziewana siła tej burzy. Nie sądziłem, że będzie ona aż, aż tak maluje, <laughs> aż tak dobra do obserwacji. Także jeszcze sobie poobserwujemy jakieś wyładowania padające na tyle tej struktury. I prawdopodobnie to już będzie koniec na dzisiaj. O, ależ pajączek piękny. Tak więc ja obecnie już kieruję się do domu, już mamy nagrane wszystko to, co chcieliśmy dzisiejszego dnia. A materiał jest naprawdę długi. Ostatecznie udało nam się uchwycić e, trzy całkiem ciekawe burze. Pierwszą w rejonach Kocka, e, która była e, prawdopodobnie super komórką burzową. Później w rejonach Fileja obserwowaliśmy e, mijającą nas aktywną burzę, z której padały e, liczne wyładowania doziemne, by następnie odpuszczając ją przemieścić się w rejony tutaj Lubartowa, a dokładnie do Skrobowa, gdzie wyjechaliśmy przed czoło tej bardzo silnej burzy, która chyba nie była jednak superkomórką burzową. To była po prostu silna formacja wielokomórkowa z nawalnymi opadami deszczu, gradu oraz bardzo licznymi wyładowaniami. Towarzyszyły jej również bardzo silniejsze porywy wiatru, które tutaj już kolega mi podał informację, mogły wynosić około siedemdziesięciu trzech kilometrów na godzinę. Także porywy całkiem porównywalne do tej superkomórki burzowej, która, którą łapaliśmy w rejonach Lublina.
Także ja już obecnie powoli kieruję się do domu. Naprawdę bardzo ciekawy dzień. Nie spodziewałem się, że uda nam się złapać aż tyle ciekawych burz. Te burze okazały się naprawdę aktywne i silne. Także te masy czarnomorskie ze wschodu są naprawdę ciekawe do łapania. Wydaje mi się, że praktycznie zawsze, kiedy one napływały na teren naszego kraju, mieliśmy do czynienia z bardzo ciekawymi burzami, także mam nadzieję, że częściej <laughs> będziemy mieli takie sytuacje prognostyczne. No i co? Wracamy obecnie już do domu i widzimy się w kolejnych materiałach. Hejos!